Toć to szok. Toć to szok. Prawie sto pięćdziesiąt milionów, czy nawet ponad już sto pięćdziesiąt milionów ludzi na świecie jest na metforminie. A w tym samym czasie coraz więcej cukrzyków. Co zatem się dzieje? O co tu tak naprawdę chodzi? Witaj na kanale Odmładzanie na surowo, ja mam na imię Mariusz. Jest to w pionie nagrywane, ponieważ Facebook nie obsługuje już poziomych nagrań. Mam nadzieję, że to będzie wyraźne i będziesz mógł to obejrzeć. Być może zastosować, a jeśli nie dla Ciebie, to przekaż to innym cukrzykom. Być może jesteś osobą, która jest już na metforminie. Jesteś osobą, której przypisał doktor metforminę i doktor mówi, wyniki się poprawiają. Tylko jak to jest możliwe, że te osoby, które zaczynają od malutkich dawek metforminy, z czasem muszą je zwiększać, z czasem przechodzą na insulinę i niestety kończy się to tragicznie. Zastanówmy się, co to jest metformina. Lek, który faktycznie, i zostało to udowodnione i naukowo, i poprzez zastosowanie przez pacjentów, ma zmniejszać stężenie glukozy o jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu procent na czczo. I mamy udowodnione to, że ta metformina faktycznie działa. Czyli możemy zastosować lek, obniżyć sobie, zredukować sobie cukier. Ale czy to leczy problem? Czy to rozwiązuje problem cukrzyka? Czy ten cukrzyk wychodzi na prostą? Czy on bierze metforminę, nie wiem, tydzień, miesiąc, no niech rok i po roku czasu jest już bez cukrzycy? No właśnie nie, prawda? To wcale tak nie działa. Nikt się jeszcze nie wyleczył z cukrzycy zażywając metforminę, a jest coraz gorzej. Znalazłem pod spodem wkleję specjalne wykresy, które pokazują, jak wzrasta ilość sprzedaży metforminy w samych Stanach Zjednoczonych i jak wzrasta w tym samym czasie ilość cukrzyków w Stanach Zjednoczonych. W milionach po tej stronie tutaj w latach. Od dwa tysiące czwartego roku, kiedy to przypisywano metforminę około czterdzieści milionów razy, do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie metforminę przypisano aż dziewięćdziesiąt dwa miliony razy. Mamy ponad stuprocentowy wzrost sprzedaży przypisywania metforminy. Co się w tym samym czasie dzieje, jeśli chodzi o cukrzycę w samych Stanach Zjednoczonych? W dwa tysiące czwartym roku mniej niż czternaście milionów osób miało stwierdzoną cukrzycę. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to jest trzydzieści milionów. Wzrost taki sam jak ilość sprzedawanej metforminy. To czy metformina cokolwiek leczy? Czy ona cokolwiek daje cukrzykom?
Nie możesz wyleczyć choroby dietetycznej lekarstwem. I tego cukrzycy nie rozumieją. Nie chcą tego słyszeć, nie chcą tego pojąć. Że jeśli masz cukrzycę, to nie jest choroba, którą leczy się lekiem. Żadnym suplementem, żadnym lekiem. To jest choroba dietetyczna. To jest to, co zjadasz, jak zjadasz i po co. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku użyto po raz pierwszy metforminy, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku już ponad sto pięćdziesiąt milionów ludzi na świecie dostaje metforminę. Myślisz, że to jest fajny biznes? Ja myślę, że tak, bo tak naprawdę tutaj nic nie leczymy, a jedynie dajemy złudzenie cukrzykom, że obniża im się cukier po zażyciu leku. Co się w tym samym czasie stało? W latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku producenci paszy dla ludzi zaczęli wyciągać z jedzenia błonnik. Powstało dużo pokarmów przetworzonych przemysłowo. One mają być smaczne, soczyste, yy, uzależniające. Pokarmy to dzisiaj fast food, to jest pasza dla ludzi. I produkują tą paszę z roku na rok coraz bardziej zmodyfikowaną, czyli coraz mniej błonnika. A wyobraź sobie, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Uniwersytecie w Sydney przeprowadzono badanie na osobach, którym, uwaga, podawano błonnik przed zwykłym pokarmem, czyli takim pokarmem, który na co dzień spożywali. Podawano im błonnik i zredukowano cukier u tych osób o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. To po co ta metformina? Skoro działanie metforminy jest takie samo i takie ma samo zadanie, jak działanie błonnika. Szkoda, że tego ludzie nie wiedzą. I pewnie się nie dowiedzą, zwłaszcza ci cukrzycy, jeśli nie podzielisz się z nimi tą wiedzą. Dlatego, że ta informacja obniży loty firm farmaceutycznych produkujących metforminę. Bo tak naprawdę farmaceutyka nie ma nic wyleczyć, bo wyleczony pacjent to stracony klient. Ja natomiast proponuję wege keto, redukcja cukrzycy w kilka tygodni, maksymalnie kilka miesięcy. Wprowadzasz bardzo dużo soków z warzyw wyciskanych w domu. Zjoda-, zjadasz dużo więcej błonnika niż do tej pory. Redukujesz prawie do zera pieczywo, makaron i cukier, napoje wysoko słodzone i jesteś zdrowym człowiekiem. Możesz zdjąć siebie z listy pacjentów, którym przypisuje się metforminę. Tego ci lekarz nie powie. To usłyszysz tylko na kanale Odmładzanie na surowo. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Pod spodem znajdziesz badania. No i mam nadzieję, że zredukujesz ilość metforminy i swojej cukrzycy u siebie i w swojej rodzinie. Do zobaczenia. Pa, pa.